Otrzymaliśmy bardzo dobrą informację o pozyskaniu przez miasto Chorzów 16 milionów złotych na potrzeby tej inwestycji przy ulicy Michałkowickiej w dzielnicy Maciejkowice. To jest bardzo dobra informacja, ponieważ ta ogromna dotacja to jest bardzo duża część kosztów tej inwestycji, co oznacza, że będziemy już mogli wkrótce, to znaczy w maju, ruszyć z przetargiem. Spółka, w której mamy udziały, czyli spółka SIM Śląsk, będzie te mieszkania budować na bardzo ładnej działce położonej w spokojnej części Chorzowa, czyli Maciejkowicach. 16 milionów złotych plus kredyt, plus jeszcze środki, które się staramy z budżetu państwa, spowoduje, że obciążenie mieszkańców będzie relatywnie niewielkie.
Inwestycja praktycznie rozpoczęła się już, ponieważ mamy koncepcję, mamy już pozwolenie na budowę, które jest prawomocne. W tej chwili w maju będziemy ogłaszać przetarg na roboty budowlane. Pierwszy etap to będzie 112 mieszkań wraz z miejscami parkingowymi, będą również garaże podziemne. Zależy nam na tym, żeby te mieszkania były komfortowe, będą z całą pewnością wykończone praktycznie pod klucz. Nie będzie potrzeba żadnych nakładów, żeby wprowadzać się i mieszkać poza jakimiś własnymi rzeczami już indywidualnymi, jak meble. Mieszkania będą wielkości od 38 do 72 metry, także dla każdego będzie coś istotnego, co można wybrać. Ważny element to to, że wszystkie mieszkania będą praktycznie dostosowane dla inwalidów, dlatego że wszelkie podjazdy, ponadto windy i wszelkie wejścia będą dostosowane do tego, że szerokość pozwalałaby na to, że wózek może wjeżdżać.
Już po świętach, czyli druga połowa kwietnia oraz maju, będzie kolejny nabór na te mieszkania, więc zachęcamy do odwiedzenia Urzędu Miasta oraz siedziby spółki SIM Śląsk w Chorzowie przy ulicy Wolności na tak zwanym Złotym Rogu, gdzie będzie można w tej chwili pozyskać wszelkie informacje, a już wkrótce złożyć wypełniony wniosek, wypełnioną aplikację.